Rachunek zbiorów w aplikacji Lambda. Z rachunkiem zbiorów uczniowie spotykają się już w pierwszych klasach szkoły podstawowej, a potem już bardziej systematycznie uczą się go w szkole średniej, zapoznając się z wszystkimi pojęciami potrzebnymi w tej dziedzinie. Jest to szczególny rodzaj notacji, zawierający takie symbole jak zbiór pusty oraz operatory takie jak należy do, suma zbiorów, część wspólna zbiorów, podzbiór, iloczyn kartezjański i wiele innych. W rachunku zbiorów zwykle nie występują, tak jak w algebrze, długie wyrażenia wymagające manipulowania kilkoma symbolami, takimi jak suma zbiorów, część wspólna zbiorów. Ważne jest jednak, aby umieć zapisać te symbole, gdyż są one specjalistyczne i nie występują na klawiaturze. Zdarzają się także sumy i części wspólne zbiorów z indeksami, to jest z indeksem stałym, i są one trudniejsze właśnie z powodu tych indeksów zapisywanych na dole bądź u góry. Jedynie dla tego typu wyrażeń będzie potrzebna struktura, tutaj w kolorze czerwonym, obejmująca otwarcie i zamknięcie. Ale zacznijmy od początku. Wszystkie symbole możemy odnaleźć w menu ikonek zbiorów. Jak widzimy, wszystkie te symbole są zielone, a więc nie wymagają specjalnej struktury oprócz indeksowanej sumy i części wspólnej. Każdy z nich ma swoją nazwę. To jest zbiór pusty, suma zbiorów, nie należy do, iloczyn kartezjański, dopełniający, zbiór części, moc zbioru, a wiele z nich umieszczonych jest pomiędzy dwoma elementami lub jako pojedynczy symbol, jak w przypadku dopełnienia zbioru. Aby je wstawić, wystarczy wybrać odpowiedni stąd. Można też pobrać je, otwierając menu, gdzie znajduje się ogólna lista zbiorów, na której zasugerowany został także odpowiedni skrót klawiszowy. Możemy je również wybierać pojedynczo, wciskając F5 i wyszukując alfabetycznie. Na przykład zbiór pusty zapiszemy jako Ctrl E, a potem 0.
Warto zauważyć, że wszystkie zbiory wstawiamy za pomocą kombinacji Ctrl-E, co oznacza jakikolwiek zbiór i jeszcze jednego znaku, na przykład 0. Tak więc wpisujemy Ctrl-E, a potem 0 i otrzymujemy zbiór pusty. Jeżeli chcemy uzyskać symbol należy do, dodajemy kolejne E, natomiast aby otrzymać symbol sumy zbiorów, dodajemy literę U i tak dalej. Taki sposób oznaczania został zastosowany w celu ułatwienia zapamiętania skrótów klawiszowych. Wprawdzie nie wszystkie elementy, a może ich być bardzo dużo, mają już przypisane domyślne skróty klawiszowe, ale można to będzie zrobić w trakcie adaptacji do potrzeb użytkownika, dokonując zmian w profilu. Zmiana profilu będzie tematem kolejnej lekcji wideo. Natomiast w przypadku indeksowanej sumy czy wspólnej części zbiorów jest tak, że jeżeli wstawimy te symbole z menu, wybierając w preferencjach kompletne wyrażenie, uzyskamy od razu jego zamknięcie, przy czym opis struktury znajdziemy na pasku statusu. Pierwszy element to symbol otwarcia, a potem jest też symbol zamknięcia. Tak więc symbole otwarcia i zamknięcia wydzielają część zapisaną na dole i zapisaną u góry. Przykład wygląda tak. Symbol sumy zbiorów z i w zakresie od 1 do n, a teraz wpisujemy element, z którym chcemy utworzyć sumę, to jest zbiór A z dolnym indeksem i.